Dość tego pierdolenia. Większość naszych jest już po drugiej stronie. Będą na nas czekać.
A fanty z Mikoshi?
Gdybyśmy chociaż zbliżyli się do bramek z tym sprzętem, rozpierdoliliby nas bez ostrzeżenia. Sprawdziliśmy to. Arasaka obstawiła wszystkie punkty graniczne. Ale mamy inny plan.
Arasaka. Mam dziwne déjà vu.
Coś powiedziałam nie tak?
Przypomniał mi się Jackie. Ten nasz skok na Arasaka. Opowiadałam ci, jak się skończył.
Przepraszam, Vi.
Daj spokój, to nie twoja wina. Poza tym teraz będzie inaczej. Musi.
Ale za jednym w Night City to będę tęsknić.
Za czym?
Za żarciem. <laughs> Za tajem na 7:00 w Heywood, pierogami w dokach i...
Serio?
Pojeździsz z nami trochę, to zrozumiesz.
Szczerze? Nie mogę się już tego doczekać.
Oczywiście to nasze nowe życie to będzie jeden wielki pierdolony chaos. Co do tego nie mam wątpliwości.
Ale to będzie dobre życie. Teraz to już wiem. I ty też się przekonasz.
Panam, dziewczyno. Uciekasz z Night City, czy jedziesz do babci na podwieczorek? Dodaj gazu, bo cię ta burza zastanie.
<laughs> Wal się.
Mitch, hej!
Cześć, Vi.
Dobrze cię słyszeć, stary. Jak tam?
Już prawie wszystko gra. Jeszcze z miesiąc i będę jak nowy. Mówiłem wam, że dam radę.
Ale nie gadaj mi, czy tuż po Mikoshi taki pewny siebie nie byłeś. Nikt z nas nie był. Przeleżał kilka tygodni w łóżku jak warzywo. Gdyby nie to, że mu na wojnie zahartowali synapsy w tych pancerach, to by wykitował.
Uratowałeś nam wszystkim tyłki wtedy.
Szkoda, że Sola nie ma z nami. I Tediego. I Bobiego. I Skorpiona. Nakopaliby ci do dupy po tym numerze z pancerem. Potem by cię tak wyściskali, żebyś się pożygał.
Wiem, Panam. Wiem.
Dzięki nim mamy szansę na nowy początek. Nie spierdolimy tego.
Dobrze, że jedziesz z nami. Widzimy się na miejscu.
Czuję ozon. Nawet przez klimę.
To ta burza. Jest blisko.
Dobra, jesteśmy na miejscu.
No w końcu.
Cześć, Mitch.
Dobrze, że jesteś.
No cześć, jak tam? Ogarnąłeś tu sprawy?
Prawie wszystko gotowe do wyjazdu.
Znalazłeś? Jest tam, gdzie myśleliśmy?
Czyli wszystko zgodnie z planem?
Tak, wszystko jest git. Ale podobno ktoś na ciebie czeka. Jak już będziesz gotowa, to nas złap. Ustalimy co i jak.
Oto widać dziecko, blade i chude. Wi, pozwól, że będę z tobą boleśnie szczery.
No.
Wyglądasz jak gówno. Aż tak ci szkodzi otwarta przestrzeń?
Wręcz przeciwnie, kowboju. Coś mi się zdaje, że dopiero teraz poczuję, że żyję.
Zawsze szanowałem optymizm młodych ludzi.
Złe myśli są tanie, ale łatwo zaklinają rzeczywistość. Myślisz, że zabraknie ci paliwa przed postojem? Zabraknie. Myślisz, że wkrótce umrzesz? Umrzesz. A teraz lepiej się szykuj. Mamy granicę do przekroczenia i burzę do uniknięcia. To całkiem sporo jak na jeden dzień.
Myślałam, że już nie przyjedziesz.
Czemu? Myślałaś, że zostanę w Night City?
Nie wyglądasz mi na kogoś, kto chce zaczynać wszystko od nowa.
Poznasz mnie lepiej, to może zmienisz zdanie.
Przyjechałaś.
Cześć, Ward.
Hej, dobrze wyglądasz, Vi.
Zawsze widzę, kiedy kłamiesz. Jak na gliniarza ciężko ci idzie ukrywanie emocji.
Po prostu nigdy nie ukrywałem ich przed tobą.
Mhm. Dlatego widzę też, że nie zmieniłeś zdania.
Zostaję. Muszę.
Tak czułam. Cholera, Ward. Ale nie wierzyłam, chyba nie chciałam w to uwierzyć.
Naprawdę?
Tak.
Więc mnie rozumiesz.
A tego nie powiedziałam.
Wiesz, mam siostrę i ona...
Jest dorosła.
Tak, ale sama nie da sobie rady. Poza tym...
Poza tym co?
Night City to moje miasto, Vi.
Ale właściwie co to znaczy, Ward? To miasto macie w dupie.
To miasto to przede wszystkim ludzie, za których jestem odpowiedzialny. Rozumiesz? To złożone obietnice, obowiązki, od których nie chcę uciekać.
Uważasz, że ja uciekam? Tak właśnie to dla ciebie wygląda?
Nie, niczego takiego nie powiedziałem. Bardzo długo o tym myślałem. I rozumiem, dlaczego chcesz stąd wyjechać po tym wszystkim, co się stało. Potrzebujesz nowego początku. Zasłużyłaś na to.
Tego mi zawsze będzie brakować.
Aha, czyli to pożegnanie.
Chyba oboje czuliśmy, że ta historia nie może skończyć się dobrze.
Sama nie wiem.
Powodzenia. Vi.
Powodzenia, Ward. Potrzebujecie pomocy z przygotowaniami?
Nie, wszystko spakowane i gotowe do drogi. Czekaliśmy tylko na ciebie.
Dobra, to przejdźmy jeszcze raz przez plan.
Oficjalne przejścia odpadają, to już wiesz, nie? Dlatego użyjemy starego tunelu przemytniczego. Jest niedaleko muru.
Zaraz, mówisz o jednym z tych słynnych tuneli Aldecaldos?
Aha. Ten jest jednym z najstarszych, wykopany tuż po pierwszej wojnie.
Aldecaldos przestali z niego korzystać lata temu. Dostaliśmy cynk, że Night Corp go odkrył i zaczął monitorować ruch w tamtej okolicy.
Zeskanowaliście teren? Na pewno tunel nie jest zasypany?
Nie. Wystarczy, że wytrzyma w trakcie naszego przejazdu. Potem niech się zapada. My tu już i tak nie wrócimy.
Dobra, a jak już przejedziemy na drugą stronę?
Dołączymy do reszty naszych w punkcie zbiórki. Stamtąd ruszamy dalej w stronę Tucson.
A tamto my będziemy dyktować warunki, co?
Znamy te drogi jak własną kieszeń. I mamy w Arizonie parę starych długów wdzięczności do odebrania.
Wygląda na to, że nawet jakbym chciała się martwić, to nie mam czym.
Od dziś nie wszystko jest na twojej głowie. Przyzwyczaisz się. To miłe uczucie.
Wygląda na to, że teraz ja mam wobec was dług wdzięczności.
Oj, weź już nie pierdol. Jedziemy na tym samym wózku.
Poza tym dzięki tobie zajebaliśmy Arasace tyle sprzętu, że można by zbudować lotniskowiec.
Na liście poszukiwanych żywych lub martwych jesteśmy tuż za tobą. Dobra, ruchy, ruchy, bo nas tu ta burza zastanie.
Jesteśmy gotowi. Ruszamy za wami, Panam.
Wszystko gra?
Mhm.
To podpinaj się i spierdalamy stąd.
Robi się.
Zaczniesz tę wyprawę jak na nomadkę przystało, czyli za kierownicą. Jedź prosto, omijaj większe dziury i nie pogub reszty naszych, okej? Ja ogarnę nitro. Mieszanka idzie wprost do cylindrów. Bez ręcznego synchro mogłoby nas wyjebać w powietrze.
A tego wolałybyśmy uniknąć.
No a co z tym gliną?
Ward przyjechał się pożegnać.
Pożegnać? Na chwilę? Na zawsze?
To już koniec. Nie chciał wyjeżdżać z Night City. Nie mógł.
To chyba nie tak miało być.
Sama już nie wiem, jak miało być, ale czuję się tak jakoś,
No.
jakbym właśnie wychodziła z zamkniętego pokoju. Nie wiem, co to jest. Nadzieja? Spełnienie?
Nie nazywaj tego. Po prostu się tym ciesz, bo ja czuję to samo. Poza tym, jak już będziemy po drugiej stronie, ułożysz sobie to wszystko w głowie. Zobaczysz. Gotowa?
Od dawna.
No to dawaj. Ostatnia prosta.
Wypuścili drony!
Karol, Cassidy, ruszajcie.
Jadę na zachód. Włączam zagłuszanie.
Zauważyły mnie, odbijam na wschód. Zdejmę je z was. Powodzenia, dzieciaki.
Widzimy się po drugiej stronie!
Nitro gotowe. Pożegnaj się z Night City. Ostatnia szansa.
Nie mam już temu miastu nic do powiedzenia. Odpalaj. Stery są twoje.
No to jazda. Masz co chciałaś. Nowy początek.
Nie zwalniaj pana. Jeszcze nie.
I jak?
Jest dobrze, Panam. Jedziemy do domu.
Hej, jak tam życie na pustkowiach? Zażywasz słońca i świeżego powietrza. Hej, jak tam życie na pustkowiach? Zażywasz słońca i świeżego powietrza. Pamiętaj, żeby się regularnie serwisować, bo jak piach ci wejdzie pod izolację, to mogiła. Oczywiście na Badlandach łatwiej o czterogwiazdkowy hotel niż o porządnego Reapera. Więc może po prostu wpadnij, jak będziesz w Night City. Hmm? Myślę, że jako stała klientka możesz liczyć na jakiś mały upust. Do następnego.
Vi, to prawda, co mówią? Szlajasz się teraz po pustkowiach z Aldecaldos? Czyś ty postradała zmysły, dziewczyno, e? Mało ci było niebezpieczeństw? Za nudno było w Night City? Wariatka. No wariatka, jak Boga kocham. Masz na siebie uważać, rozumiesz? Dmuchać na zimne. Ja już się nachodziłam na pogrzeby. No, a jeśli odwiedzisz kiedyś stare śmieci, nie zapomnij zajrzeć do mamy Wells, dobra? Tylko zadzwoń wcześniej. To zrobię takie chilaquiles, że palce lizać. Cuidadevi.
Hej, Vi. Dawno nie gadałyśmy. Co u ciebie słychać? Ciągle siedzisz w Night City? Bo ja nie. A tak na serio, dzięki. Dzięki za wszystko. Dopiero jak wyjechałam z tego pieprzonego miasta, zrozumiałam, jak bardzo byłam tam nieszczęśliwa. Jeśli tylko masz taką możliwość, uciekaj. Uciekaj, gdzie pieprz rośnie, a jak już będziesz daleko, wypij moje zdrowie. Trzymaj się, dziewczyno.
Hej, Vi, ta akcja. Wow, jeszcze mi krew huczy w skroniach. Zgraja nomadów kontra Arasaka. To się nie miało prawa udać. Byłem pewien, że nas wyniosą nogami do przodu, ale daliśmy radę. Wiesz czemu? Bo ty byłaś za kierownicą, Vi. Największa wariatka od Pacyfiku po Apalachy. Nie wiem, co teraz zrobisz, co zamierzasz, ale pamiętaj, zawsze pójdziemy za tobą w ogień, siostro. Trzymaj się, Vi. Do następnego.
Rok z tej strony chcę... Skrzynka. Może nawet lepiej. Vi, chciałabym, żebyś przekazała Johnemu wiadomość. A właściwie dwie. Po pierwsze, że jest aroganckim skurwysynem. Po drugie, że dobrze było się z nim znów zobaczyć. Uważajcie na siebie. Oboje.
Hej, Wim, zabawna sprawa. Kurwa, znowu skrzynka.
Czy ty w ogóle kiedyś odbierasz? Serio, łatwiej się dodzwonić na linię obsługi klienta Tata Termu niż do ciebie. Co to ja... Aha, wiesz, że zadzwonił do mnie agent Askrak z pytaniem, czy nie pojechałbym z nimi w trasę koncertową? W pierwszym odruchu powiedziałem mu, żeby spierdalał, ale tak sobie myślę, że to mogłoby być nawet fajne. Więc kto wie. No tak, chciałem sobie poplotkować. Oddzwonię, jak będziesz mogła. Pa.
Hej, Vi. Dostałem twoje zdjęcia. Kto by pomyślał, że na Badlandach są takie widoczki. Może wpadnę kiedyś z wizytą. Wiesz, jak się tu trochę uspokoi. Joss stanie w końcu na nogach. Czasem sobie myślę, co by było, gdyby... No, nieważne. Masz lepsze rzeczy do roboty niż słuchać mojego pierdolenia. Powodzenia, Vi. Szerokiej drogi, wiatru w plecy.
Nim samurajowie popełniali seppuku, spisywali Jisei, wiersz śmierci. Zawierali w nim swoje ostatnie przemyślenia o życiu, o śmierci. Sporo ich ostatnio czytałem. Niektóre z nich są naprawdę piękne. Ale ja nie jestem samurajem, więc pożegnam się prostymi słowami. Niech cię piekło pochłonie, suko.
Hej, Vi. Jefferson Perales z tej strony. Wiesz, burmistrz Night City. Dzwonię do ciebie w ramach programu walki z bezrobociem. Co byś powiedziała na posadę szefowej mojej ochrony? No? Jak wiesz, nie ma wielu ludzi, którym mógłbym zaufać, a w przyszłym tygodniu ogłoszę plan podniesienia podatku miejskiego, więc spodziewam się kłopotów. Wynagrodzenie do ustalenia, ale możesz być pewna, że nie będę skąpić. Do usłyszenia, Vi.
Hej, Vi. Słuchaj, zastanawiałam się, co u ciebie słychać, więc postawiłam szybko tarota. Wiem, że nie powinnam robić tego bez ciebie, ale długo się nie widziałyśmy. Byłam ciekawa, no i jakoś tak wyszło. I wiesz, co wyciągnęłam? Powóz, kochanków i słońce. Wygląda na to, że czeka cię na Badlandach dobre życie. Powodzenia, Vi. Ciesz się wolnością.
'Cause we lost everything.
We had to pay the price. I saw in you what life was missing.
Crime keeping you awake? With Spider Security, you'll make it until the morning. Now with 8 thermal cameras. Remember to keep landing zones clear for Trauma Team 80. Trauma Team is not liable for crushing or collision.